Ostatnim dłutem z zestawu Record Power Pro Comfort do toczenia wzdłużnego, które chciałbym Wam zaprezentować, jest przecinak, czyli bardzo popularne narzędzie w tego typu zestawach. I tutaj jakby są różnego rodzaju przecinaki. Tu mam przecinak sztyletowy do bardzo specyficznych zastosowań. Dzisiaj nie będziemy go omawiać. Tutaj mam dwa inne przecinaki. I teraz zwróćcie uwagę, że te przecinaki posiadają różną szerokość. I tak naprawdę ten przecinak jest przeze mnie najmniej używany. Dlaczego? Dlatego, że gdy trzeba zrobić bardzo szerokie wcięcie, aby móc dalej jeszcze popracować przy materiale, używam tego przecinaka. Ten przecinak charakteryzuje się dużą szerokością. Pozwala on również wykonywać, jak dłuto skośne, różnego rodzaju zaoblenia. Natomiast zaletą tego przecinaka jest to, że jest dużo węższy pomimo swojej klasycznej formy. Jest to rozmiar 1/8 cala, dzięki czemu pozwala Wam wykonać ciasne wcięcia i przykładowo, gdy wykonujecie szkatułkę z wieczkiem, możecie wykonać ciasne wcięcie i układ usłojenia Wam się nie zmieni. Te słoje będą bardzo do siebie ładnie pasowały i się zgrywały. Także przy przecinakach bardzo często ten węższy jest lepszy. Ja natomiast dziękuję Wam za to, że spędziliście ze mną tą serię i mogłem wykonać może nieco ordynarny, ale praktyczny, bo właśnie taki potrzebuję, ciężki pobijak.